Jaką grupę krwi będzie miało dziecko? Żeby dać odpowiedź na to pytanie, zobaczmy, jakie są grupy krwi i co oznacza R H minus i R H plus. U ludzi występują cztery grupy krwi: A, B, A B i zero. Z tysiąc dziewięćset dwudziestego ósmego roku taki podział grup krwi przyjęto na całym świecie. Każda z grup A, B, A B i zero może posiadać substancję z układu grupowego R H. Oznaczenie grupy krwi zawsze dotyczy układu grupowego A B zero i R H. Przy badaniach grupy krwi dla każdego zapisujemy jak grupę, tak i faktor R H. Grupy krwi determinowane są genetycznie i dziedziczone zgodnie z charakterem ich genów. Oto schemat, który pokazuje, jaką grupę krwi może odziedziczyć dziecko. Jak widać, dziecko nigdy nie będzie miało krew grupy zero, jeżeli jeden rodzic ma krew grupy A B. Kiedy oboje rodziców mają krew grupy B, to dziecko może mieć krew grupy zero lub B. A jeżeli oboje rodziców mają krew grupy zero, to dziecko nie może mieć żadnej innej oprócz grupy zero. Jak w przypadku aglutynogenów A i B, obecność lub brak aglutynogenu R H również ma charakter dziedziczny. Dziedziczenie układu R H, duża literka D oznacza występowanie antygenu D, mała literka d oznacza jego brak. Antygen D, odziedziczony choćby od jednego z rodziców, decyduje o tym, że dziecko będzie miało układ R H plus. Może wystąpić przypadek ukazany w tabelce, gdy oboje rodzice mają układ R H plus, a ich dziecko będzie miało układ R H minus. Natomiast jeżeli oboje rodzice mają układ R H minus, a więc nie mają antygenu D, wtedy ich dziecko też go nie będzie miało i odziedziczy układ R H minus. Niektóre aglutyniny wykształcają się we krwi samoistnie w ciągu od trzech do ośmiu miesięcy po urodzeniu. Oznaczenie grupy krwi u noworodka z krwi pępowinowej wymaga powtórnego oznaczenia z krwi pobranej z żyły, jeżeli wynik badania ma być wpisany do książeczki zdrowia dziecka.